Kapitan Ameryka, nowy wspaniały świat, ale czy wspaniały film? Na pewno nie jest tak źle, jak wszyscy mówią.
Wait for it.
Sam Wilson po otrzymaniu tarczy od Steve'a Rogersa w Avengers Koniec Gry i oswojeniu się ze swoją nową rolą w serialu Falcon i Zimowy Żołnierz, w pierwszym swoim solowym filmie zostaje wplątany w międzynarodowy konflikt i gdzieś między tym wszystkim jest jeszcze tajemnica sprzed do paru dobrych lat do rozwiązania. Tak mniej więcej prezentuje się pokrótce fabuła tego filmu. Przejdźmy do omówienia postaci. A zaczynamy od oczywiście naszego kapitana Ameryki, czyli Sama Wilsona, w tej roli Anthony Mackie. I to nie jest tylko tak, że przed samym Wilsonem stoi tutaj bardzo ważne zadanie, czyli sprostać wymaganiom, czyli sprostać temu dziedzictwu, jakim jest właśnie bycie kapitanem Ameryką, ale też przed samym aktorem, bo w końcu Chris Evans grał parę lat tego kapitana i nieźle mu to wychodziło. A Anthony Mackie, czyli właśnie Sam Wilson, grał Falcona, czyli tak jakby partnera kapitana Ameryki. Tutaj wysuwa się już, Sam Wilson wysuwa się na pierwszy plan. No i tym razem na barkach właśnie Mackiego stoi cały film. No i pytanie, czy sprostał temu zadaniu? No, według mnie tak. Anthony Mackie robi co może. Sam Wilson nigdy nie był jakoś specjalnie ciekawą postacią, ale tutaj jednak no ja kupuję tego kapitana. Ja wierzę, że on to jest ciężar, wiadomo, być nowym kapitanem Ameryką, ale on chce być jak najlepszy w tej roli. I ja to widzę i po tym filmie można wyhaczyć coś takiego, że no on chce, ale jest mu ciężko. I jednak scenariusz tego filmu nie jest za bardzo nim zainteresowany. Nie rozwija się jakoś specjalnie ta postać. Na pewno postarano się, żeby Sam Wilson odróżniał się od Steve'a Rogersa. Parę razy jest wspomniane, że Sam nie ma tego serum super żołnierza. Ale to jest bardziej wygrane w scenach akcyjnych. W scenach akcyjnych mamy pokazane, jak on sobie radzi bez tego serum, co jest świetne. Kurde, sceny akcji akurat w wykonaniu Sama Wilsona są naprawdę fajne, jak on sobie radzi z tą tarczą, kiedy ją tam rzuca, czy coś kopie, musi tych skrzydeł z vibranium używać. Jest to naprawdę bardzo fajne, ale to tylko na poziomie akcyjnym jakoś wygrali to, że różni się od Steve'a Rogersa. Reszta to on po prostu no jest w tym filmie, on jest wplątany, ten cały konflikt w filmie tak jakby poza jedną malutką rzeczą, całkiem przypadkową, tak myślę, Nie dotyczy Kapitana Ameryki. W sensie, no, główny antagonista w swoim planie nie miał na myśli Kapitana Ameryki. Czyli on tu po prostu jest i jakby to powiedzieć, ja lubię Sama Wilsona w tej roli, fajnie się go ogląda, tylko no to jest za mało troszeczkę, za mało go podbudowali w tym filmie pod właśnie ten wielki finał w postaci Avengers. To jest spoko postać, ale nie zbudowali mi go jako tego lidera. O, nie zbudowali go, to jest spoko postać, ale nie zbudowali go w tym filmie jako lidera grupy superbohaterów. No i można by powiedzieć, jak w zwiastunie pada zdanie, może i jesteś Kapitanem Ameryką, ale nie jesteś Steve'em Rogersem. Tak ja bym powiedział, może i jesteś Kapitanem Ameryką, ale scenariusz macie trochę w dupie. Z drugiej strony barykady jest postać Tadeusa Thunderbolta Rossa, w tej roli zastępujący Williama Harta Harrison Ford. I tu jest naprawdę fajnie. Harrison naprawdę się stara. To jest ten typ recastu, gdzie ja dalej widzę postać, bo nieraz jest tak, że jak zastępuje kogoś inny aktor właśnie, to ta postać, czujemy, że to jest troszeczkę coś innego. Nie, właśnie, a tutaj nie. Tu jest fajnie. Tu ja nie widzę Harrisona Forda, tylko Thunderbolta Rossa. Co jest naprawdę przyjemne w odbiorze. Tak jak i jego gra aktorska, ale tak jak ta postać też jest napisana. Jest to ten jego jakby redemption arc, to jego odkupienie, bo pamiętajmy, że w Niesamowitym Hulku Ross to był po prostu to był nagrzany na Hulka i robienie tam super żołnierzy, na tworzenie broni, generał ścigający właśnie i tak dalej. W Wojnie Bohaterów to był gość totalnie, który no rozbił Avengersów, można powiedzieć, nie? Bo to on tutaj położył im na stół Sokovia Accords i tak się podzielili. Tutaj tak jakby chce odkupić swoje wszystkie winy. No i my rozumiemy to od początku do końca. Nie ma tak, że gdzieś tam jakaś dziura fabularna, czy to coś jest od tak z dupy wymyślone. Nie, tu mamy motywację tego bohatera, dlaczego chce on się zmienić. No i jest wstęp, rozwinięcie i zakończenie tego wątku. Także tutaj jest naprawdę bardzo fajnie i jeszcze z grą Harrisona Forda naprawdę super się go oglądało. Warto poświęcić chwilkę też postaci Isaiah Bradley'a. Tutaj grał go Carl Lumbly. Mam nadzieję, że to dobrze wypowiadam.
I jego jest mało w tym filmie. Od początku. Poznajemy go w serialu Falcon i Zimowy Żołnierz, dowiadujemy się, że właśnie on był takim jakby następnym Kapitanem Ameryką. Później został wtrącony na 30 lat do więzienia. Eksperymentowano na nim i go tam wypuszczono. On ma za złe temu wszystkiemu, temu całemu systemowi. Tutaj wraca do filmu. I szkoda, że jest go tak mało. Bo w tych scenach, w których jest ta jego relacja między właśnie Samem a między nim a Samem, jest naprawdę spoko. To jest ten trener, ten mentor Sama. I ma też parę fajnych, dwie ma naprawdę fajne, emocjonalne sceny. Szkoda tylko, że jest go mało, ale on jest zdecydowanie na plus tego filmu. I tu moglibyśmy skończyć już omawianie postaci, bo reszta po prostu jest. No ale skoro są, no to napomknijmy o nich. Jest też nowy Falcon w tej roli Danny Ramirez. On jest sidekickiem po prostu dla Sama, nie? On jakoś specjalnie się nie rozwija, może właśnie bardziej... No nie wiem, no on jest po prostu. Jest śmieszny, ma parę jakichś tam tekstów, jest zajarany tym, że może być Falconem. Fajnie by było, jakby wygrali to tą postacią, można by było zrobić tak, że to jesteśmy tak jakby my się możemy z tą postacią utożsamić, że my, tak zwykli ludzie, jesteśmy w tym całym superbohaterskim świecie. No w tym filmie nie było na to czasu, ale jakoś też specjalnie źle ta postać nie była zagrana. No jest i już. Kolejną postacią tam odgrywającą jakąś rolę w fabule jest ta Ruth, czy jak ona tam miała na imię, no nawet nie pamiętam. Szczerze nawet nie pamiętam nazwiska aktorki. Gdzieś to tam zaznaczę, napiszę pod zdjęciem, bo teraz sobie nie przypomnę. No jest, no to jest tak jakby odbicie, miało to być odbicie lustrzane do Czarnej Wdowy. Wiadomo, tam dokrętki tego filmu i tak dalej, to w ogóle miała być kompletnie inna rola, ona miała być tam jakąś mutantką czy coś takiego, ale dokrętki, zmiany scenariusza, zmiany koncepcji, no sprawiły, że ta postać ma 4 sceny na krzyż, później znika i pojawia się równie dobrze znikąd. No i jest też postać Giancarlo Esposito i on też jest, dosłownie ma 3 sceny, z czego w tej drugiej scenie, w której się pokazuje, ona jest całkiem spoko, jak... Nie, bez spoilerów. <laughs> Druga scena, jak się pokazuje, jest całkiem spoko i to tyle. To jest bodajże, jak się ta postać nazywa? Sidewinder? Coś takiego. O, Sidewinder. I no mówię, 3 sceny w filmie i cześć jak czapka, nie ma go.
To jest też postać dodana właśnie w dokrętkach i to widać, że no gdzieś tam go próbowali wcisnąć. Nie mieli za bardzo gdzie, to mu dali trzy scenki, masz, pokazałeś się i do zobaczenia za 5 lat czy coś. No to teraz czas na bezspoilerowe omówienie całego filmu.
You want me? Come and get me!
No i tak jak mówiłem na początku, nie jest to tak zły film, jak wszyscy mówią. Jest to typowy taki średniak MCU. Nie wiem, do czego porównać, może nawet do pierwszego Doktora Strange'a, gdzie tam też nie jest wybitnie jakoś. To znaczy, no to jest klasyczny origin story, ale no w sumie też nie jest jakoś super wybitnie. Największym grzechem właśnie Kapitana Ameryki Nowy Wspaniały Świat może jest to, że on próbuje być Zimowym Żołnierzem i Wojną Bohaterów. Próbuje być tymi filmami, jednak mocno średnio mu to wychodzi. I nie dość, że fani oczekują tego, oczekiwali, że to będzie właśnie film w tym stylu, to jeszcze sam film tego chce i na tym polu po prostu no nie jest tymi filmami i nie będzie i nie powinien być, jak dla mnie, bo to jest inny bohater, Sam Wilson jest inny. Tutaj nam się wielokrotnie zaznacza, że właśnie on jest inny niż Steve Rogers, nie ma tego serum. On sam ma dylemat, czy da radę, czy podoła. To jest kompletnie co innego. A tutaj w tym filmie jest tak, że nawet kopiujemy parę scen z właśnie Zimowego Żołnierza i Wojny Bohaterów. Tylko robimy to gorzej, ale nie, naprawdę, jak ja widziałem parę ujęć i tak dalej, nawet kopiujemy pewne wątki. Boże, w omówieniu postaci zapomniałem o liderze. O antagoniście tego filmu. No i właśnie, no. Właśnie, bo on tam jest. Jego design, tak jakby, no teraz mała dygresja, a propos właśnie powrócimy do omówienia postaci. W zwiastuny tego nie pokazywało, jak on wygląda, ale w filmie, no to wygląda, jakbyśmy cofnęli się do początku lat 2000 i do tamtych adaptacji komiksowych, gdzie wstydzono się tak jakby tej komiksowości. No lider ma po prostu jakiegoś kalafiora czy brokuła na głowie i to wszystko. No i właśnie jest go mało i nie jest specjalnie ciekawy. Ale wracając właśnie do tego kopiowania wątków i kopiowania scen. Lider właśnie jest trochę takim Zemo, co nie? Z Wojny Bohaterów. Giancarlo Esposito dosłownie pojawia się w bardzo podobnej scenie do Zimowego Żołnierza, gdzie pierwszy raz właśnie Zimowy Żołnierz się pokazuje.
Też tak nie powinno być. Niektórzy mówią też, że to jest nie tyle co film Kapitan Ameryka 4, co bardziej Niesamowity Hulk 2. I coś w tym jest. Tu jest akurat całkiem sporo racji, bo to Thaddeus Ross jest tą lepiej rozpisaną postacią i gdybyśmy jeszcze... I nie wiem, no większa uwaga jest skupiona na nim, na jego wewnętrznej przemianie, prawda? Sam się wcale jakoś, prócz tego, że jest mu ciężko być Kapitanem Ameryką, ciężko mu jest przejąć to brzemię, to mamy tylko to. Ale już mieliśmy to początek tego właśnie w serialu Falcon i Zimowy Żołnierz. Tutaj, no to mówię, Thunderbolt Ross ma swój problem do rozwiązania, on chce się zmienić, on bardzo się stara. No i finał jest jaki jest. No to nie jest spoiler, tu każdy jeden zwiastun pokazał tę scenę, gdzie on zmienia się właśnie w czerwonego Hulka. I myślałem, bałem się, że ten czerwony Hulk odnośnie efektów specjalnych będzie wyglądał tragicznie, tak jak She-Hulk na przykład. Ale nie, jest lepiej. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. No i to cieszy, że Red Hulk ma twarz właśnie Harrisona Forda. No, ja się z tego cieszę. I przy okazji ta cała walka, no to też nie jest spoiler, to jest walka na koniec po prostu. Red Hulka nie mamy jakoś specjalnie dużo. Też jest spoko, też fajnie się to oglądało. Właśnie ten film, jak nie wygrywa scenariuszem, tak właśnie wygrywa scenami akcji. Wszystkie sceny akcji są fajne. Tam, gdzie właśnie na przykład scena walki sama z Red Hulkiem, gdzie sam też musi kombinować, bo nie ma serum, nie jest super silny, nie ma żadnych supermocy, ma za to skrzydła z wibranium i tarczę z wibranium, nie? To na tym polu musi kombinować. Tak jak i poprzednie sceny, tak jak ten bijatyki właśnie wręcz czy coś, też musi bardziej używać sprytu niż siły. Też spoko. No, ale no, tak jak mówię, no sceny akcji mogą wyglądać fajnie, może to być pomysłowe, ale jak nie ma takiego scenariusza, który konkretnie się skupia na... Nie, skupia się na Rossie, ale nie skupia się na Kapitanie Ameryce. To jest ten problem troszeczkę. Ale generalnie nie było aż tak źle, jak wszyscy mówią. Nie jest to taka kupa jakaś totalna, która tam nie da się tego oglądać, Marvel umiera i tak dalej. Fakt może, Przez te dokrętki czujemy tam, że to coś gdzieś się nie klei, gdzieś wątki postaci się jakoś urywają albo są właśnie tylko tak na chwilę i tak dalej. No ten film miał spore problemy, ale nie jest tak źle. Jest okej, jest do obejrzenia i specjalnej krzywdy jakoś też ten film nie zrobił. Po prostu jest. Mi najbardziej szkoda, że jak lubię właśnie Sama w roli Kapitana Ameryki, tak no nie czuję tego, żeby to był już ten lider Avengers, nie? Żeby on poprowadził Avengersów w Avengers Doomsday. Tylko taki mam problem z tym filmem tak naprawdę. Reszta no spoko, no oglądało się, fajnie się ogląda Harrisona Forda. Reszta jak film, jak resztę postaci, jak film miał w dupie, tak ja też mam w dupie. I to zasadniczo tyle. Efekty specjalne też nie wyglądały aż tak źle, jak myślałem. Scenariusz jest faktycznie średni. Harrison Ford jest zarąbisty, Anthony Mackie spoko. Przeciętniak Marvela. Nie wiem, kto się czego spodziewał tutaj. Jak się ktoś spodziewał czegoś więcej, no to przykro mi. Ja się nie spodziewałem jakiegoś Bóg wie czego i się jakoś też specjalnie nie zawiodłem. Było spoko. Może gdyby dodali troszeczkę więcej scen właśnie między Samem a Isaiah Bradleyem, bo sceny między nimi są fajne, między nimi dialogowe. Jedna scena, w zasadzie wszystkie sceny między Kapitanem Ameryką a Tadeusem Rossem głównie to są głównie dialogowe, głównie to są kłótnie. Też są fajne, gdyby było troszeczkę tego troszeczkę więcej, to może z tego średniaka byłoby coś lepszego. No ale dostaliśmy to, co dostaliśmy. Trudno, no nie było aż tak źle. Nawet lubię ten film. Obejrzę go chętnie drugi raz. Mogę polecić nawet. Idźcie, zobaczcie sobie sami, czy skonfrontujcie sobie to zdanie, że to jest te zdania wszystkie, że to jest absolutna kupa, nie oglądajcie, Marvel umiera. Naprawdę z tym filmem, bo dużo takich opinii może odstraszyć, a nie jest źle, nie jest źle. Jest średnio, ale nie jest źle. Ode mnie to tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.
Either you can't see that or you don't want to.
Who you think they talk about?
Watch yourself. You're not Steve Rogers. You're right. I'm not.
Jak na materiał o Marvelu przystało, To będzie taka mała tradycja. Za każdym razem, jak będę mówił o MCU, będzie jakaś recenzja następnego filmu, czy może jakaś inna pogadanka, tak jak wcześniej. Zrobię po prostu taką scenę po napisach zapowiadającą, co dalej. No, recenzja Kapitana Ameryki, Nowy Wspaniały Świat jest to, tak jak mówiłem, piątym filmem, który chciałbym wrzucić, który wrzucę właśnie, wrzuciłem, wrzucę na swój kanał. Teraz będzie chwilka przerwy. Muszę nazbierać sobie jakieś nowe pomysły do nagrywania. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś specjalnie długa przerwa. Jeśli chodzi o pomysły, to na przykład na wstępie chciałbym porozmawiać o filmach Na noże i Glass Onion Riana Johnsona, bo ostatnio oglądałem i w tym roku wychodzi trzecia część i to są świetne filmy, o których chciałbym pogadać. Ale wychodzi też drugi sezon The Last of Us. Także no, o pierwszym sezonie też na pewno przed premierą drugiego albo w trakcie premiery drugiego sezonu będzie materiał. Także do zobaczenia, trzymajcie się i dzięki za oglądanie.